Cześć, dowiedziałem się niedawno, jak działają subskrypcje w tym nowym YouTube. Przyznam szczerze, że nie interesowało mnie to wcześniej jakoś specjalnie, ale chciałem to sprawdzić teraz, kiedy zacząłem nagrywać tak bardziej, bardziej regularnie i jednak troszkę mi zależy na tych wyświetleniach, wiadomo, każdemu zależy, kto nagrywa na YouTubie, to nie ma tak, że nikomu, że nie zależy mi na wyświetleniach, ale nagrywam, bo lubię. Nagrywa się dla siebie, ale też i dla swoich widzów, także wiadomo, że zależy na tym, żeby do każdego widza dotarło to, co nagrywasz. No i tutaj pojawia się problem, ponieważ z tego, co się dowiedziałem, to YouTube wyświetla nowy film tylko w około jednej piątej subskrybentów. Czyli jeżeli ja bym, mam tych siedemdziesięciu widzów, to nie u wszystkich się to się wyświetla nowy film, który wrzucam. Trzeba kilka razy obejrzeć dany film z danej serii pod danym tytułem, kilka razy zostawić łapkę w górę, żeby kolejne się zawsze wyświetlały. Jeżeli na przykład y, kilka razy y, pominęliście mój film, to filmy pod tym tytułem już wam się nie wyświetlą. YouTube teraz personalizuje po prostu tą stronę, yy, tą stronę, na której się wyświetlają nowe filmy i nie zaśmieca jej yy, tymi, których kiedyś nie chcieliście obejrzeć. Mimo że teraz na przykład byście je z chęcią obejrzeli, bo wtedy nie mieliście czasu, nie wiem, yy, coś tam, jakiś mieliście powód, dla którego nie chcieliście go w danym momencie oglądać. Teraz jednak musicie to zrobić inaczej, wejść na kanał, tam obejrzeć film, zostawić łapkę, obejrzeć kolejny, zostawić łapkę, komentarz i dopiero wtedy kolejne filmy z tej serii będą się i z tego kanału będą się wam wyświetlać. Jeżeli natomiast yy, obejrzycie przykładowo Pokemony u mnie i zostawicie tam łapkę w górę, komentarz, to YouTube, yy, jeżeli macie w subskrypcjach kogoś, kto jeszcze nagrywa Pokemony, też będzie, a on ma więcej widzów ode mnie, jego filmy mają więcej wyświetleń, to jego filmy będą wam się pokazywać, nie moje. Wiem, że to jest chory system, ale no tak wprowadzili niestety ci wielcy youtuberzy, którzy mają tam pół miliona subskrybentów i to oni nic z tym nie robią, nie protestują za bardzo, więc YouTube robi sobie co chce. A przecież są kanały w Polsce mają, które mają około miliona, nawet nie wiem chyba, ale chyba już Niekryty Krytyk ma milion, nie? Czy jakoś tak? Nie wiem nawet, ale przecież zagraniczne kanały amerykańskie, czy, czy, czy tam, nie wiem, jeszcze z innych krajów na pewno mają ponad milion wyświetleń. Gdyby oni się za to wzięli, to musieliby coś pozmieniać. Niestety im to odpowiada, bo nowy, rejestrując się na YouTubie, zakładając konto, otrzymujesz od razu z przydziału y, kilka, znaczy subskrybujesz od razu z przydziału kilka największych kanałów w twoim kraju. Więc jeżeli zakładasz nowe konto, to dostajesz od razu Roka, Roja, Niekrytego, jeszcze tam kogoś. Od razu już subskrybujesz i jego filmy od razu ci się wyświetlają. Ale żeby... I dlatego właśnie im lawinowo przyrastają subskrypcje, kiedyś jakiś tam filmik z Uroja za, nie wiem, tam sto tysięcy subskrypcji, potem trzeba było czekać pół roku, żeby był za dwieście tysięcy, a teraz, wiecie, sześćset, siedemset, osiemset, dziewięćset tysięcy, to leci lawinowo, no bo ludzie zakładają nowe konta, a od, o, i od razu do, dostają, y, i od razu subskrybują tych wielkich youtuberów. Dlatego ci, którzy mają mało widzów, muszą sobie radzić poprzez, nie wiem, reklamowanie się pod filmami tych dużych, y, czy też y, rozsyłanie jakiegoś spamu. Ja tego nie robię, ale wiem, że dużo ludzi tak robi, no i troszkę na tym zyskuje. Niestety, bo jednak YouTube powinien to jakoś zrównoważyć. Ja wiem, że oni mają największą kasę na tych dużych, ale czy nie lepiej byłoby, gdyby mieli więcej źródeł do zarabiania kasy, czyli więcej większych kanałów? Może nie tyle takich ogromnych, bo przecież i tak niektórzy zakładają konto na YouTube, żeby, nie wiem, oglądać poradniki do smartfonów, a dostają od razu gameplaye i vlogi, których nie, nie będą oglądać i które filmiki pomijają, i dlatego powstają puste subskrypcje. Ja przez to, przez to, że wyświetla się u jednej piątej widzów, że, że jakby lepsze filmiki, no trudno to nazwać lepsze, ale te, które mają więcej wyświetleń i które kanały są większe, wypierają moje filmy, jeżeli są takie same, znaczy mają ten sam tytuł lub są o tym, o tej samej tematyce. Przez to moje filmy mają około piętnastu do dwudziestu wyświetleń maksimum przy, przy siedemdziesięciu widzach. Teoretycznie, gdyby było tak, to powinny by mieć około, gdyby było dobrze wszystko, powinny mieć około pięćdziesięciu wyświetleń. Tak, żeby, wiecie, żeby wiadomo było, nie każdy musi oglądać wszystko, ale no tak chociaż, żeby zerknąć, wiadomo, choć wyświetlenia się nie liczą aż tak do końca, liczy się utrzymanie odwagi odbi- uwagi odbiorców. No ale niestety. Pozostaje nam tylko dalej nagrywać dla naszych garstek kochanych widzów i samemu oglądać wielkie kanały i wspierać się między sobą. No nic. Co wy o tym myślicie? Napiszcie w komentarzach, z chęcią poczytam, z chęcią wymienię opinię. Zostawcie też jakąś łapkę i zasubskrybujcie kanał. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się, cześć!